Hej aloha, ja jestem Maciej z My Ukulele World, a w dzisiejszej cotygodniowej szybkiej lekcji ukulele pokażę Wam, jak zagrać kawałek Anyżowe żelki od Chivasa. Piosenka składa się zaledwie czterech akordów, które będziemy zapętlać przez całą piosenkę, jednak kawałek jest na tyle przebojowy, że musicie umieć go zagrać. Zacznijmy od naszych akordów. Naszym pierwszym akordem potrzebnym do zagrania anyżowych żelek jest to akord D-dur. Dociskamy w linii strunę drugą, trzecią oraz czwartą na progu drugim. Drugi akord to A-dur. Dociskamy strunę trzecią na progu pierwszym i strunę czwartą na progu drugim. Trzeci to fis-moll. Struna druga, próg drugi, struna trzecia, próg pierwszy i struna czwarta, próg drugi. I nasz ostatni akord G-dur. Łapiemy go identycznie jak gitarowe D, czyli struna pierwsza, próg drugi, struna druga, próg trzeci i struna trzecia, próg drugi. Akordy już znamy. Ich kolejność przez całą piosenkę jest dokładnie taka sama, jak przed chwilą Wam pokazałem. D-dur, A-dur, Fis-moll oraz G-dur. I tak zapętlamy przez całą piosenkę. Jeżeli chodzi o bicia, prosta sprawa. Naszym pierwszym biciem, które leci praktycznie przez całą piosenkę, oprócz początku drugiego refrenu, to szybkie kostkowanie od góry do dołu. Przyda nam się tutaj kostka gitarowa i na każdym z akordów będziemy uderzać struny ośmiokrotnie od góry do dołu z wyłączeniem pierwszej struny. Zobaczcie. Jeżeli chodzi o nasze drugie bicie, je wykorzystamy tylko na początku drugiego refrenu. I tutaj na każdym z akordów struny będziemy uderzać trzykrotnie od góry do dołu i raz od dołu do góry. Zobaczcie.
Może dla lepszego zobrazowania mojej wersji ukulele puszczę wam fragment coveru, który mogliście już widzieć w piątek na naszym kanale.
Jechałem na duży przelew, by kupić dużą rzecz. Teraz czekam, aż ten szelest zacznie może trochę cieszyć. To brzmi jak zaburzenie, bo każdy chce pieniędzy. A jak miałbym mówić szczerze, to mi lepiej było bez nich. Jestem dużym dzieckiem, ale tak bardzo, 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 bardzo dużym dzieckiem. Co jest przeklęte, no bo jestem dzieckiem przekleństwa, ale to w sumie mi super nie przeszkadza.
Czas na kolację, zwykle jadam tabletki, bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić. To smakuje jak
Anyżowe żelki, wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę.
To by było wszystko, co przygotowałem dla was na dziś. Jeżeli materiał wam się spodobał i chcecie więcej tego typu lekcji ukulele, zostawcie łapkę w górę, to motywuje do działania. Wpadnijcie także na nasze społecznościówki, a w szczególności na prężnie rozwijającą się grupkę Ukulele Maniacy. Tam zawsze coś ciekawego się dzieje. Ja na ten moment będę się z wami żegnał. Widzimy się w przyszłą niedzielę na lekcji ukulele. Trzymajcie się. Cześć!
Czas na kolację, zwykle jadam tabletki,
Bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić.
To smakuje jak anyżowe żelki.
Razem wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę z depresji.